Dzień dobry. Moje nazwisko Adam Górniak.
Dzień dobry.
Dzwonię z redakcji Skarga.com Wrocław. Interesuje nas, naszą redakcję takie coś. Z ostatniej właśnie marszu o niepodległość w Warszawie było takie coś, było takie zdarzenie.
Mhm.
No policja odpowiedziała, stołeczna, odpowiedziała, że nie było żadnego incydentu, nie doszło do incydentu.
Mhm.
No my żeśmy wyłapali
To poważnego, no.
jeden po prostu incydent, który, proszę pana, panie rzeczniku, który się wydarzył. I teraz bardzo dziwna sprawa w tym wszystkim jest taka, że na moście Poniatowskiego w Warszawie, jak wiem i sprawdzaliśmy to, jeszcze nigdy nie doszło do zgaszenia lamp. Natomiast tak się dziwnie złożyło, że akurat w momencie przejścia ludzi przez ten most zgasły lampy. Lampy. Jak powtarzam, jest to wyjątkowa, incydentalna sytuacja w ogóle w historii.
Ale zobaczcie, jaki cholerny niefart, no. Po prostu akurat na trasie Marszu Niepodległości, akurat dzisiaj padło całe oświetlenie. No po prostu niesamowity zbieg okoliczności. Dziwne, nie?
I nagle w tym czasie, jak zgasły lampy, jest to na nagraniach, doszło do zamieszek. I teraz moje pytanie jest tak. Kto wywołał te zamieszki? Dlaczego akurat w tym momencie, jak ludzie maszerowali przez most Poniatowskiego, lampy zgasły i doszło do właśnie tam bujek i tak dalej, i tak dalej. Jest to na nagraniach, łatwo sobie to sprawdzić. I doszło po prostu do tego incydentu. Dlaczego? Dlaczego? Czy pan w tej sprawie coś wie? Dlaczego akurat w tym momencie, jak powtarzam, lampy zgasły, co nigdy nie gasną i tam doszło do prowokacji? Czy to była prowokacja? No niech pan powie mi na ten temat, panie rzeczniku, coś.
Bardzo proszę o takiego maila z tymi pytaniami. Ja postaram się ustalić co i dlaczego i kto był za to odpowiedzialny, za takie rzeczy.
Bo jest taka sytuacja, że policja mówi, że nie doszło do incydentu.
Mhm. No ja rozumiem pewnie.
A jednak doszło. Czyli policja nie wie o wszystkim, co się wydarzyło na tym marszu, bo doszło i to jest głośne.
Mhm.
I teraz druga ciekawa sprawa.
Mhm. I coś się komuś stało, coś poważnego? Mhm.
Proszę?
Coś tam się komuś wydarzyło, coś się stało poważnego komuś?
A nie, to już policja powinna o tym wiedzieć. Bo jest to na nagraniach. Jest to na nagraniach i to jest w internecie, to nie jest jakiś fake news.
No rozumiem, no ale czy tam się coś wydarzyło?
Po prostu tylko było, jest to na nagraniach z różnych tam społecznościowych portali.
Gaśnięcie.
Jest to na nagraniach i teraz nas bardzo dziwi to, że dlaczego, jeżeli w tym momencie, jak zgasło światło, zaczęły się zamieszki. A policja odpowiedziała, że się nic nie wydarzyło. Skoro się wydarzyło, jest to na nagraniach, na żywo.
Dobrze, wie pan co, ja o zamieszkach nic nie wiem, ale poproszę o takiego maila z tymi pytaniami, załączeniem legitymacji dziennikarskiej i to wszystko i postaram się odpowiedzieć na te pytania.
A no właśnie. Czyli tak, reasumując. Policja nie wie o żadnych zamieszkach, nie wie, że światło zgasło na moście Poniatowskiego, nie wie o żadnych zamieszkach policja i policja wręcz twierdzi, stołeczna, że nie doszło do żadnych zamieszek, a jednak doszło. I teraz nie wiadomo, od kogo była, czy to było już ukartowane naprzód, że ma to światło zgasnąć, dojść do tego, że nie ma, że zrobić zamieszki, a policja stwierdzić, że zamieszek nie było, czy to było, o to chodzi, czy to było zamierzone, czy to było niezamierzone. Bo w moim odczuciu, jako prywatnie mówiąc, jest to było według mnie zamierzone. A jeżeli zamierzone, to przez kogo?
Mhm. Proszę pana, tak jak mówiłem, poproszę o te pytania i postaram się na nie odpowiedzieć.
Dobrze. Dziękuję ślicznie. Miłej, spokojnej służby. Do widzenia.
Spokojnego dnia, do widzenia.
Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Dzień dobry.
Dzień dobry. Redakcja Skarga.com, Adam Górniak przy telefonie.
Witam pana.
Witam również serdecznie. Ja bym chciał się takie coś dopytać, bo ja ostatnio oglądałem w telewizji, bo cały czas jest mowa o tym, kto, na czyje zlecenie, dlatego ja chcę po prostu u źródeł się dowiedzieć, a nie słuchać jakichś tam fake newsów, jakichś tam głupot, tylko rzeczywistość. Więc dzwonię do ABW. Więc proszę mi powiedzieć, na czyje polecenie zostały ci Ukraińcy, co zbiegli na Białoruś, na czyje polecenie to zostało dokonane? Na czyje polecenie to tak w ogóle?
Panie redaktorze, udzielamy odpowiedzi wyłącznie pisemnie na pytania przesłane do nas również pisemnie.
Mhm.
Podam panu adres e-mail.
A to ja sobie mam, ja mam w tym, tylko chciałem tak konkretnie dowiedzieć, bo wie pan co, tu chodzi o taką rzecz, ponieważ różne wersje są na ten temat mówione. Jeżeli ja słucham pana ministra Sikorskiego, czy pana premiera Tuska, czy nawet telewizji, i ja to uważam za słuszne, ponieważ no jeżeli tak mówią, no to tak jest. I nagle słyszę w telewizji takie coś, że pani redaktor Telewizji Polskiej pierwszego programu w swojej rozmowie wypowiada pani Justyna Dobrosz-Oracz, że zrobili to Ukraińcy, ale na zlecenie Unii Europejskiej.
Zamach terrorystyczny się nie udał. Zatrzymano kilka osób. Państwo działa, tak ja to widzę. Nasze służby ustaliły, że ładunki podłożyli obywatele Ukrainy na zlecenie Unii Europejskiej. Na zlecenie Unii Europejskiej.
No i gdzie tu jest prawda? No o tylko chcieliśmy wiedzieć po prostu, czyja tu jest prawda, no bo tu się mówi tak, tu się mówi tak. Kto w końcu wydał to polecenie? Czy na polecenie Rosji, co ja uważam, że to by było zasadne, czy tak jak mówi, wprowadza może w błąd widzów pani Dobrosz-Oracz, że to na polecenie Unii Europejskiej. I to leci w telewizji takie coś. No i ja normalnie, ja już jestem w tych miejscach, nie wiem dokładnie, na czyje to polecenie zostało dokonane te różne sabotaże na torach kolejowych, nie wiem. Ja bym chciał wiedzieć, na czyje to polecenie, bo jeden mówi tak, jeden mówi tak. No redaktor telewizji pierwszego programu, no powinien w końcu powiedzieć prawdę. A tu mówi, że tak, a tu słyszę, słyszymy, że znowu Rosja. No i jak to ma się do rzeczy? Żeby to powiedziała jakaś telewizja, powiedzmy, która nie sprzyja po prostu prawdzie, no to bym to odpuścił. No ale to pani redaktor głównego nurtu telewizji polskiej.
Rozumiem. Przyjąłem do wiadomości. Jeżeli będzie pan chciał uzyskać od nas odpowiedź, poproszę maila.
Mhm. Jednak maila, pan mi po prostu na ten temat. Ale słyszał pan o tym, w ogóle o takiej rzecz, o takiej wypowiedzi pani Justyny Dobrosz-Oracz?
Oczywiście, że tak. Trzeci raz powiem. Udzielamy odpowiedzi wyłącznie pisemnie.
Mhm. Rozumiem. Dobrze, dziękuję, miłej służby, do widzenia, dziękuję bardzo.
Miłego dnia. Pozdrawiam.